Cześć, witajcie, tutaj TheEnderCamper kropka p l jest ze mną.
Hitman.
I gramy w Battlefield cztery Multiplayer. A tu mamy gości!
Tak.
Przyjechaliśmy do ich bazy. O, zgło zgłosimy tego gościa za obrazek.
Którego?
Znaczy ten Heavy, coś mi przypomina ten obrazek.
Nieważne.
No właśnie. Helikopter mam przylecieć, przylecieć po ciebie? Łe, bez kamuflaża.
Nie, nie wiem.
Czego ja nie zmieniłem kamuflażu na helikopterze? No dobra.
Dobra, czepię się szczegółów.
Właśnie. Ja lecę na A.
Spoko.
To już został namierzony.
Tak, ja już zginąłem.
Kurde, nie zapomniałem, który się wyskakuje, prawie zginąłem.
W ogóle.
Naprawdę. Gościu. Dobra. Nie pytam, co zrobił. I na, nie chcę wiedzieć nawet. No.
A co?
Gdzie, a gdzie ty jesteś?
Ja akurat jestem na F.
Ja jadę na G.
No pamiętam, były takie skróty, tylko akurat nie pamiętam, co to było F.
Foxtrot.
A, fuck, no właśnie.
Jadę do ciebie.
Super, wrogi bombowiec aktywowany. Miło bardzo.
O, gdzie ty jesteś? Ała. O.
Mówię na F.
No i zginąłem! No kurde, nie mogę powiedzieć, że tam gostek jest.
Gdzie?
No w trawie.
Przy motorze.
Nie.
Mm, dobra.
Trochę dużo ich tam jest.
Pistolet kontra karabin maszynowy to chyba nie jest dobrze.
Czekajcie, ma, ja muszę... Muszę coś zrobić, Hunter. Czego mi to nie zmieniło?
Yy, Szturmowiec.
Nic, nic, nic.
Karabin wyborowy, gdzie to mam?
Dobra, no co biorę.
Tak.
Fajnie. Byłem przez chwilę niewidzialny.
Też coś.
Odradza się na mnie jakoś.
Mhm, świetnie. Ten jest lepszy. Dobra, już jestem.
Przejmiemy to i jedziemy.
Mm, dawno nie grałem w sumie nawet.
Oj, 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 oj.
Tak, bo jeszcze sobie trafię.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Siedzisz?
Jest.
Dobra, siedzisz.
Szybko.
No, że ja zginąłem!
Ojej.
Możesz się guzdrą.
Oj, tam czepię się szczegółów.
Resp się na mnie.
Dobra, dobra.
Jeszcze będą filmy z innych gier.
Z Metina.
Na razie nie mów.
Powiem, że z Metina będą.
Będzie taki surprise.
Motherfucker. Ja stąd...
Zabiłeś mnie.
Ja tu wolę zajść.
Ty mnie zabiłeś.
Jak?
Wjechałeś w skrzynię motorem, no nie?
No tak.
Ty wyskoczyłeś, a ja zostałem akurat zostałem tam. Zginąłem!
No ja też zginąłem.
Patrz. Dobra, wezmę sobie może karabin.
Może masz na inną klasę.
Idealne pomieszczenie z konteneru. Ale trochę daleko. Hmm. Tak. Nie ma tak, nie ma tak jak wyrzucenia apteczki podczas jazdy, podczas jazdy.
I wyskakuj. Oj.
Już to zrobiłem.
Ja też. Ja chcę tam wejść do środka!
Staje snajper. Snajper gdzieś.
Ale ja jestem w środku.
Albo i był.
To chodź tu do środka.
Nie idę. No. Cztery rozłożyłeś?
To nie ja. O, jest tam gość, widzę.
Mm. Tak.
Dobra.
Trochę za późno to wysadziłeś.
Ale to nie moje!
Aha, dobra.
Chodź tu szybko, tu jest motor, wsiadaj.
Czekaj. Przejąłeś?
No chodź tu szybko!
Już jestem. Przejęcie flag podboju pięćdziesiąt zero. Dobra. Plus pięć tysięcy expa. Dziękuję. Przy P D.
O Jezu.
Nie ta gra.
X P D różnica.
Dobra, muszę z tym.
Na przykład P D w Metinie to jest pierwsze doświadczenia, więc... Jest! A, asysta kierowca, myślałem, że go przyjechałem.
Ups, czekaj.
E, czekaj, bo ja na... O, tu są goście, wysiadaj!
Właśnie już to zrobiłem wcześniej.
Leży gość, tak?
Czekaj.
Aha, tu był gościu!
Dobra, z Deagla. Właśnie yy, zęby smoka ci daje ten, yy, Deagla. Yy, jakiś, jakiegoś tam achievementa musisz zdobyć.
Teraz psia.
Motor.
No, motor najlepszy.
Nie wiem, dlaczego mam słab... Nie, nie mam w sumie słabej grafiki. Albo mi się zdaje. Jeszcze nie mam komputera tego ze złomu, tylko z NASA tak jakby.
Ta, nasa.
Nie ma przynajmniej... Znaczy my mamy, bo nie ma jeszcze na razie przynajmniej takiej gry, która by nie poszła.
O Jezu. Watchdog mi nie idzie.
Dobra. Co?
Watchdog.
Czego?
<laughs> Bo nie ma sześćdziesięcioczterobitowej wersji Miniuszu. Za...
A, jeszcze w Watch Doga będziemy grali.
Moi drodzy, za dwa tygodnie będzie... E, ale coś takiego za tydzień będzie...
Watch Dog.
E, będę miał restart systemu, nowy system będę miał postawiony, to zanim się pojawi jakiś filmik, to będziecie musieli poczekać.
I
Oczywiście za dwa tygodnie dopiero.
Co zro... zrobić na zapas?
No. Tylko będę musiał na laptopa przerzucić.
Co?
Będę musiał na laptopa przerzucić.
Masz, masz tam jakiś sprzęt, co nie?
Mam, mam.
Właśnie. Już tak słaby w elektronice, słabej elektroniki nie masz w domu.
No ale na tablecie to tylko to, te filmy będą, ja je wrzucę i tyle. Już nie muszę mieć, nie muszę mieć filmu.
Lepiej trochę się trzymać z daleka od nich. Tam akurat ja do nich strzelam trochę z daleka. Akurat zabiłem jednego. Dobra, znaleźli mnie.
Dobra, ja się bawię. Jestem na G, a ty?
Mm, na razie zginąłem.
To się na mnie.
O, czekaj. Yy, dobra, to że technikę grasz.
Chodź tu, wsiadaj.
Od razu inny kolor. Motor.
Jezu. Jak się tym motorem ciężko steruje w Battlefieldzie.
Yy, wiesz co, ja myślę, że jest... Czekaj. Wiesz co, ja myślę, że jest trochę... Źle się trochę steruje nim. To bardzo.
No to.
Lekko naciśniesz, to lecisz od razu w ten... Lekko na przykład, nie wiem, naciśniesz...
Ej.
Co? Na razie br- spróbuję bronić C.
Bo ja je... Ja bronię B.
Gdzieś tam...
O Jezu, jak ja się wystraszyłem. No i fajnie. Gost, ja byłem, to mnie gostek zabił, drugi gostek był, to też go zabił. No.
Co?
Mam bardzo dobre staty, dwa na osiem, serio.
Oj. Co?
Mam bardzo dobre staty, dwa na osiem.
Dziewięć. Ja mam osiem na jedenaście.
Dobra. Resp się na mnie.
Nie wiem. Dobra, na razie ostro przegrywamy.
No. Oj. O, to.
Cóż.
Ojej, są, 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 są.
Czekaj. Masz apteczkę.
No dawaj, gdzie?
Rzuciłem.
No to chłopie, tam żeś mi dał. Jak on mnie zabił przez to?
No nie wiem. Granat ci rzucił.
Jak on mnie zabił przez ścianę?
Granat ci mógł rzucić.
Ale on mnie zabił ze snajperki.
A to bak.
I to tak jakby to był granat, to by pokazało mi ikonę granatu.
W sumie ta. Dobra.
Sara, nie wiem po co.
Snajper gdzieś jest.
No wiem, że snajper mnie zabił. Na górze.
Noż, motor mnie blokuje.
Siadaj.
Czekaj.
Siadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Apteczkę. Jedź.
Nie wiem jak ty, ale jak ja gram szturmowcem, to ratuję wszystkich.
O, patrz. Jadę, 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 ty zginąłeś, ja przeżyłem.
Tak, zginąłem.
No i ja też zaraz zginę.
Dobra, oni są w tym miejscu. W dobrym miejscu. Czekaj, to był punkt A.
Jezu, ja bym mógł wsiąść do tego.
O.
Gdyby nie ten technik, to bym wsiadł już do bombowca.
B.
Gdyby nie technik, to bym wsiadł do bombowca. A czekaj, gdzie był bombowiec?
Co oni?
Na B chyba.
Okej, tutaj dużo.
Tak. Ja jestem...
Dobra, ja wszystkich poroz, ten, yy, porozwalałem ich wszystkich.
Ja idę do bombowca.
Porozwalałem, pozabijałem.
Ja idę do bombowca.
Dobra.
Wzywanie bombowca.
Nie wiem, czy kogoś zabierz.
Coś spokojnie zabiję.
Bombowca się trochę trudno strzela. Znaczy wiadomo, bo masz tam zaznaczone punkty, później ci rakiety lecą, nie wiem, z opóźnieniem tam kilkunastosekundowym. <clears throat>
Tam gdzie walnę? O, helikoptera też nie mogę, nie mogę. Tutaj walnę ze dwie.
Gdzie? Tak, w pięknej pozycji jest motor.
A fajnie, że mogę już nie.
Brak grawitacji.
Dobra, poszło. Ua! Jest! Zabiłem go. No fajnie.
Na D możesz trochę.
Fajnie.
Co?
Fajnie, że go nożem, no, nóż już wyciągnąłem, a on mi jakoś pistolet zabił.
Wow.
No dobra, wygraliśmy. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do następnego.